Do Nitro i słuchajcie, stała się rzecz straszna. Zostałem uwięziony gdzieś na bezludnej wyspie. Zabrałem wszystko z mojego jachtu. Znaczy statku jakiegoś dziadowskiego, bo to na takiego innego mnie nie stać. Mam jedzenie, mam coś tam, mam płytę na pewno, będę się nią bronił, przetrwam. Chyba. Pójdźmy do wioski, tam jest wioska, Jezus! Wioska, wioska, wioska! Wow, co to jest? Czekajcie, wejdziemy tu. A! Wow, to może być nasz dom. Wow, dobra. Mamy tu jakieś bambusy, trzcinę cukrową i cukier. Cukier sobie akurat zabiorę. Nie, no wszystko zabiorę, bo ja to jestem taki kradziej. Zabierzemy sobie dywan oczywiście, bo dywan jest najważniejszy przecież. Bez dywanu się nie da żyć. Myślę, że tutaj zamieszkamy póki co. Daj mi łóżko, daj mi to. I daj mi misko. O Jezus, ale słuchajcie, jestem gdzieś na... Dobra. To będzie nasz dom może. Mamy puste skrzyneczki, czy beczki właściwie. Beczki, baryłeczki. I tutaj mamy piętro. Okej, jest łuk, dobra, słuchajcie, jest łuk. Więc mamy broń. To jest bardzo ważne, że jest łuk. Mamy łóżko. Więc słuchajcie, no nie tak źle tutaj jest nawet. Tak szczerze. Myślałem, że będzie gorzej. Dobra, słuchajcie, tu jest nasz dom. Póki co to jest nasz domek. Czyli nasz domek będzie tutaj, o w tym miejscu. Siema villager, czekaj, czekaj. Nie! On żyje czy nie? O, <laughs> żyje! Ty głupku, przez ciebie spadłem. Wiesz, co czeka takich jak ty? Nie no, rozbój w biały dzień po prostu. Rozbój w biały dzień.
Słuchajcie, tamten domek oczywiście sobie rozbudujemy. Nie żeby coś, że on jest mało rozbudowany, ale słuchajcie, rozbudujemy sobie go. Dobra, wchodzimy już do domeczku. Jest pytanie, gdzie był nasz pokój? Dobra, słuchajcie, uznajmy, że całe to terytorium to jest nasz dom. A pulpitu się nie da otworzyć, to tak zapomniałem, dobra. Mamy okno. Wiesz co, wieśniak? Nie wolno ci. Bo ja to zabieram wszystko. Nie no, słuchajcie, nie wiem, czy to jest takie dobre, że ja ich tak okradam. Ale słuchajcie, uznajmy, że to jest dobre w 100%. Dobra, już im zostawię to jedzenie. O, nie. Dlaczego ludzie zabijają? O, nieważne. Dobra, idziemy do domku. Domciu. Gdzie jest domciu? Gdzie jest nasz domciu, ja się pytam. Mogę znaleźć naszego domku teraz. Tu jest ten wieśniak. No nie, słuchajcie, no nie mogę kompletnie znaleźć naszego domu. A, tu. Chyba tutaj jest nasz dom, co? Nie, to nie jest nasz dom z pewnością, ale tu się, słuchajcie, osiedlimy. Tu będzie nasz dom. Jezus Maria, elytra! Elytra. I what? Czekajcie, czy na skinie elytra rozszerza pelerynę? Aż sobie muszę to zobaczyć, bo nie wiedziałem, słuchajcie. Ale błagam, zostawcie łapeczkę, bo a wtedy może... Że jakoś... No? What? Nie wiedziałem o tym kompletnie. Dobra, słuchajcie, tu jest nasz domek. Co, więc ja odłożę sobie tutaj te wszystkie rzeczy.
Zjem ciastka. Jezus Maria, jakie pyszne. <laughs> Nie umiem tak się zawołanie, przepraszam. Dobra, słuchajcie, to było na tyle. Błagam was, uwolnijcie mnie stąd. Zostawcie łapkę w górę.